Gratulacje dla uczniów i nauczycieli Zespołu Szkół numer trzy w Ostrowcu Świętokrzyskim. Praca wykonana przez uczniów Kamila Przydatka, Adama Michalczyka i Bartka Rdzanka, a zgłoszona w ogólnopolskim konkursie organizowanym przez firmę Noark, została zakwalifikowana do krajowego finału.
Ogromne podziękowania dla wszystkich przyjaciół szkoły, którzy pomagali nam w tym głosowaniu, no bo nie czarujmy się, musieliśmy przeskoczyć też duże miasta, gdzie, gdzie, gdzie szkoły startowały z dużych miast i zdobyły znacznie mniej tych głosów, więc to jest takie, takie, no, że tak powiem, zachęcające do tego, że jednak warto w tym brać udział. Mamy wsparcie mieszkańców, mamy wsparcie absolwentów i to nas bardzo, bardzo cieszy.
Na projekt uczniów T H M U oddano ponad czternaście tysięcy siedemset głosów. I tu warto przypomnieć, o co chodziło w tym konkursie.
Firma Noark przysyła do szkoły taki pakiet niespodziankę, z którego uczniowie mają wymyślić coś fajnego, coś ciekawego z zastosowaniem tych urządzeń, które zostały przysłane. No i jak Państwo wiecie, nasi uczniowie pod kierunkiem pana Radosława Moskala i pana Mariusza Gołąbka przygotowali no, taką fajną pracę. Oczywiście no, wszystkie urządzenia, które musiały być z Noarku, zostały użyte, ale też musiały być ich jakiś wkład własny z jakimś ciekawym, fajnym pomysłem. No i uczniowie wpadli na pomysł, zrobili takie fajne, kolorowe koło fortuny, które ma służyć do losowania ucznia odpowiadającego <laughs> na danej lekcji.
Zespół Szkół numer trzy jako jedyna szkoła z województwa świętokrzyskiego wzięła udział w tym konkursie. Projekt zgłoszony przez uczniów i nauczycieli T H M U ma teraz szansę zawalczyć o uczestnictwo w targach europejskich w Pradze.